Bez względu na to, jakie typy ran pieniądza u siebie zauważasz, jest taka jedna, która najmocniej wpływa na to, na ile ty potrafisz otworzyć się na obfitość. I tą raną jest rana pieniądza związana ze wstydem. Tak, ze wstydem. Jest to toksyczny wstyd, który zakotwicza się w nas w dzieciństwie, kiedy zaczynamy wątpić w swoją wartość, bo nie otrzymujemy potwierdzenia z naszego otoczenia. Zaczynamy wątpić, czy możemy, czy zasługujemy i potem przenosimy te wzorce zachowań w dorosłe życie i boimy się sięgać. Ona się przejawia często, ta rana związana ze wstydem, kiedy mamy sięgnąć po pieniądze, kiedy mamy wyjść do życia, kiedy mamy zadziałać, kiedy mamy poprosić o podwyżkę, kiedy mamy coś zmienić. My się tutaj zamykamy i wycofujemy, bo nie czujemy się warte. Bardzo często w tej ranie też pojawia się syndrom oszusta. Nawet jeżeli coś nam wychodzi, nawet jeżeli dostajemy większe pieniądze, to mamy w tyle głowy taką myśl, jejku, jak ktoś mnie na tym przełapie, że tak naprawdę ja na to nie zasługuję, to co będzie? Kiedy rozpoznamy, jak rana pieniądza związana ze wstydem i różne inne przejawia się w naszym życiu, z czego wynika, do jakich zachowań i wyborów nas nakłania, zaczynamy głęboki proces zdrowienia. Oczywiście ten proces tutaj się nie kończy, on zawiera wiele innych elementów i tym wszystkim zajmujemy się na jedynej edycji kursu Rodzinne Skarby. Kurs startuje już dwunastego marca. Zapraszam, przyłącz się, link znajdziesz w opisie.